Na skraju malowniczej Puszczy Noteckiej powstają nowe przedsięwzięcia. Nasz samorząd stwarza inwestycje. Wronki to gmina przyjazna mieszkańcom.
Miejsce, gdzie przyroda dominuje nad przemysłem.
I to jeszcze muszę powiedzieć tak, że to pismo dziesiątego marca było wystawione, wpłynęło, bo ja poszłam, bo ja się tak zdenerwowałam, poszłam do burmistrza, wpłynęło dwudziestego czwartego, z chwilą, co ja już nie miałam prawa odwoływać się, po czternastu dniach, tu sobie zanotowałam, w dniu dwudziestym czwartym trzecim o godzinie piętnastej trzydzieści sprawa została przedstawiona burmistrzowi. Dlatego, że oni to pismo o odmowie, o odmowie wręczyli jej, co ona nie powinna tego pisma dostać. Dlaczego?
Mhm.
Że ona nie czyta, nie pisze i nie wiem dlaczego jej tylko wręczyli, a tam był brat, szybko mi to przywiózł, ja zadzwoniłam do burmistrza i pojechałam z tym pismem i kazałam sobie tu datę. No niestety, no już trudno odwołania, no już pani nie będzie, no bo chwileczkę, ale ja dopiero to dostałam. Przebywała w szpitalu w Szamotułach.
Mhm.
Pierwszy raz w szpitalu była w styczniu i to już miała, bo ma schorzenia, niewydolność prawokomorowa serca, płyn w jamach opłucnych. Później drugie skierowanie miała też ze szpitala. Skierowanie do szpitala, tu jest drugie.
To było drugie skierowanie do szpitala, dwudziestego siódmego trzeciego do dziewiątego czwartego. Też zwłóknienie śródmiąższowe płuc, tam w leczeniu, uzyskając poprawę stanu ogólnego w stanie ogólnym stabilnym, wypisano do domu. Nadzór rodziny i ośrodka pomocy społecznej z zaleceniami jak niżej. Chora, niezdolna do samej egzystencji, wymaga stałej pomocy opieki. To jest jedno ze szpitala. Tam jest drugie. Proszę bardzo, zaświadczenie lekarskie. Pacjentka przebywa na oddziale od dwudziestego siódmego, dalej nie wypisali, bo już przedtem nam dali, że ona musi być, jest inwalidką drugiej grupy, nie dowidzi, nie dosłyszy. Porusza się z dużą trudnością ze względu na ciężkie, przewlekłe, postępujące schorzenia pulmologiczne i kardiologiczne oraz upośledzenie umysłowe. Wymaga regularnego stosowania wielu leków hamujących postęp chorób, całodobowego nadzoru drugiej osoby oraz odpowiednich warunków bytowych. Pacjentka nie potrafi samodzielnie stosować leków, nie jest w stanie odpowiednio się odżywiać, ani zapewnić sobie niezbędnych warunków sanitarnych. Wnioski. Pacjentka nie jest w stanie funkcjonować samodzielnie w sposób, który nie przyczyniałby się do progresji chorób. Wymaga całodobowej opieki. Z poważaniem tam doktor Stasiak. Napisałam na tej podstawie i oni mi odmówili, że ona jest w stanie, oni mieli opieka.
Ale oni to znaczy kto?
Na podstawie przeprowadzonego wywiadu środowiskiego ustalono, że pani Felicja Jankowska prowadzi samodzielne gospodarstwo domowe, posiada własny pokój bez łazienki, dzieli kuchnię wspólnie z bratem, panem Edwardem Jankowskim.
O właśnie.
W tym samym budynku mieszkają również dwaj bracia pani Felicji, pan Andrzej Jankowski i pan Marek Jankowski, który już nie żyje, jednak gospodarują osobno. Pani Felicja Jankowska utrzymuje się z renty socjalnej Z U S w wysokości sześćset dziesięć złotych miesięcznie oraz zasiłku pielęgnacyjnego z tutejszego ośrodka w wysokości sto pięćdziesiąt trzy złote miesięcznie. Łączny dochód wynosi siedemset sześćdziesiąt trzy złote miesięcznie. Z powodu wieku sześćdziesięciu pięciu lat i stanu zdrowia wymaga opieki osób drugich oraz kontroli lekarskich. Pani Felicja Jankowska jest inwalidą drugiej grupy, nie dowidzi, nie dosłyszy, nie potrafi czytać, jednak potrafi się podpisać, niewyraźnie mówić, no bo jest upośledzona ona, do niej ja muszę mówić po prostu tak, byłaś, a wiesz, to i to, żeby ona zrozumiała, o co chodzi, bo takie osoby nie, nie ten, nie rozumieją. Pomimo swojego upośledzenia jest w stanie funkcjonować w swoim środowisku pod nadzorem i opieką ze strony rodziny, co już mieli to, że nie może funkcjonować.
I potem postanowienie, ja odwołałam się do y, z Kolegium Samorządowego w Poznaniu i sprawa by nie wyszła na jaw, gdyby nie było natłoku sprawy i oni poinformowali, poinformowali, że Samorządowe Kolegium Odwoławcze w Poznaniu wskazuje nowy termin załatwienia sprawy do trzydziestego pierwszego lipca ze względu, że wynikła z nadmiernej ilości spraw złożonych do kolegium w stosunku do możliwości orzeczniczych. Jednocześnie informujemy, że wcześniej strona może przeglądać akta sprawy w pokoju tam takim i takim po wcześniejszym uzgodnieniu telefonicznym oraz składać na piśmie wnioski, uwagi. Więc ja, zauważając, że nie wpłynęło to, co trzeba do kolegium, tylko tam, o, ja tu sobie gdzieś tak o, y, odwołanie do decyzji, odwołanie Felicji, więc wpłynęło tak, kwestionariusz do rodzinnego wywiadu środowiska, wniosek osoby ubiegającej się, legitymacja, dowód osobisty, oświadczenie pani Felicji y, o rencie, oświadczenie, znów jakieś oświadczenie, opinia stopnia niesprawności, zaświadczenie o pobieraniu zasiłku, decyzja przysługującej rencie, zaświadczenie lekarskie o stanie zdrowia z, tu, z, ten, z ośrodka naszego, nie, nie stąd, orzeczenie Obwodowej Komisji Lekarskiej do spraw inwalidztwa w Czarnkowie, że dostała tą grupę inwalidzką, i informacja o wizycie kontrolnej na dzień ósmy w poradni leczenia jaskry, karta leczenia szpitalnego z, tylko ze stycznia, drugiej karty nie ma, więc ja w ślad za pismem
To, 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 co teraz pani wymieniła, to są załączniki, które urząd przesłał, rozumiem.
oni wysłali, co opieka wysłała.
Mhm. Mhm.
Natomiast brak zaświadczenia lekarskiego tego od pani psychiatry i brak ze szpitala zaświadczenie, że musi być, oni już wy, wydali to zaświadczenie, żebym ja już starała się dla niej o jakąś po prostu jakiś dom, bo ona nie jest w stanie funkcjonować sama i nie dobiera tych leków.
Czyli, czyli urzędnicy, urzędnicy, gdyby zaniedbali swojego obowiązku wysłania wszystkich dokumentów, wysłali tylko, wychodzi na to wybrane przez siebie, tak?
To. Tak, bo ja zaraz Państwu przeczytam. I teraz dzisiaj poszłam do pana burmistrza i pan burmistrz, powiedziałam, że jeśli on nie, nie weźmie sprawy teraz i mi dzisiaj nie pomoże, ja jestem w stanie wsiąść w pociąg i pojechać nawet do Warszawy i tą sprawę po prostu y, inaczej za ten. No, za, miałam o godzinie chyba czternastej telefon.
Tu z, op- do, z opieki, że na jutro mam przyjść do opieki. Oni mi dadzą dane, co mam jeszcze pozałatwiać, bo te, co były teraz do tej pory załatwiane, to już przepadły. Musi być sprawa toczona na nowo.
To znaczy?
Znaczy się, że muszę iść do lekarza, nowe zaświadczenie, bo to zaświadczenie już jest nieważne. Po drugie, yy, jeszcze oni mi powiedzą, co dalej robić, bo tam niektóre sprawy zostawiam. Yy, ona musi mieć nowy wniosek, że, że się ubiega o ten, no chwileczkę, no chyba wniosek już ma, złożyła. I tu mam teraz notarialny akt, który byłam, żeby ona podpisała, że ona do tego domu, mam to wszystko. No niestety oni muszą jechać i oni, oni muszą, ona musi jeszcze jeden podpis chyba składać i na nowo wniosek. Nie rozumiem. Ja nie wiem, bo ja się nie znam na tym, nie rozumiem. Nie wiem co.
Znaczy chodzi, chodzi Pani o to, że była, był złożony wniosek, była decyzja negatywna, złożyła Pani odwołanie od tej decyzji i wygrała Pani jak gdyby pozytywną decyzję.
Był odmowna, tak, do sądu. Wygrałam ze sądem ten.
I nie rozumie Pani teraz?
Ale teraz jeszcze sprawa nie została rozpatrzona. Jeszcze nad tym medytuję. Teraz mnie kierują do lekarza, żebym poszła po nowe zaświadczenia.
Czyli każą Pani jak gdyby od, od początku całą
Od nowa. Mnie,
Od nowa rozpocząć procedurę.
procedurę.
mnie się chyba tak wydaje.
A pan burmistrz, pan burmistrz coś powiedział, jak Pani wychodziła na to?
Nie, tak, że on mi zadzwoni, ale już burmistrz nie zadzwonił, tylko, tylko
Mhm.
minka taka.
Mhm. A proszę Pani, Pani Danusiu, jeśli może tak Pani opisać trochę ten stan y, chorobowy swojej siostry, jak to, jak to się objawia? No, nie, nie, jak, jakby Pani chciała to opisać, tak? Laikowi, który kompletnie nie wie, co znaczą terminy medyczne.
Po prostu, no, jest, ona jest taką osobą, że no, do niej trzeba ostrożnie podchodzić raz. Ona sobie jedzenia nie zrobi. Leków to są leki wziewne, które mm. trzy musi brać. Ona tych leków nie weźmie, bo to trzeba tam ten aparacik włożyć, tabletkę rozdusić ją i ona musi wciągać. Tego nie, ona sobie nie zrobi. Wody sobie nie przyniesie, bo tam nie ma. Trzeba iść do studni po wodę. Jest taka angielska, angielka starego typu, nie? Że też trzeba przynieść węgiel, trzeba napalić, trzeba... Tego nie zrobi, bo jest osobą niepełnosprawną. Wody nie przyniesie, umyć się nie umyje. No chodzi po tym mieszkaniu tak trochę, załatwia się we wiaderko, które trzeba wynieść. Jeśli nie ma nikogo, no to nikt nie wyniesie, to wiaderko stoi w tym domu.
Ojej.
No i przyznam,
No ale to jak byli z tego M G O P S-u, to oni tego nie widzieli, czy co?
nie chcieli widzieć widocznie.
A kto tam, kto tam w, w tej, tej, to jakaś komisja, czy...
I tam chodzi w tej chwili opiekunka. Nie, tam chodzi opiekunka i tam pani socjalna chodziła, pani Soloch. I ona stwierdziła, że jest wszystko okej. No, yy, znaczy się,
Ona jest pracownikiem urzędu, tak? Jak gdyby tam...
yy, ona jest opieki, pracownikiem opieki.
Czyli, czyli na pensji urzędniczej.
No.
I ona tam się nie ubierze.
Rozmawiała pani, rozmawiała pani z tą panią Solo?
Tak, rozmawiałam, bo zadzwoniłam, pytałam się, jak ta sprawa. Ona wróciła dopiero z urlopu i ona będzie rozpatrywała, jeszcze zobaczy, ale to będzie na pewno do ponownego rozważania.
Odezwała się potem, po tym urlopie? Potem?
Nie, no to odezwało się dzisiaj, co poszłam do burmistrza, no i to, co do mnie zadzwonili, że burmistrz tam rzekomo wpłynął na to.
A i, ile osób podejmowało decyzję, jeśli chodzi o oddalenie tego pierwszego wniosku, tak?
No to chyba, to nie, to na pewno jest <laughs> dwuosobowe, bo tam jest zastępca dyrektora i pani dyrektor, nie wiem kto.
Wie pani, czy to jest jednoosobowo, czy to jest...
Ale to jest, na podpis jest upoważnienie burmistrza. No, no to za...
Ale ty, była pani na rozmowie jakiejś tak od razu przed tym odwołaniem, czy od razu pani pisała odwołanie?
Nie, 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 ja, mnie w ogóle nigdzie nie wołali. Ja mam jeszcze pismo, które ja zrobiłam, ach, może już je wyrzuciłam nawet, albo tu je mam.
Czyli przy, nikt z panią nie rozmawiał, przysłali papierek i...
O, mam. O, proszę bardzo, mam pismo dotyczy złożonych dokumentów na umieszczenie mojej siostry Felicji Jankowskiej, tam urodzonej, tak. Informuję, że na złożone dokumenty do chwili obecnej nie otrzymałam żadnej odpowiedzi. Sytuacja mojej siostry jest w tutejszym ośrodku bardzo dobrze znana. Ze względu na stan zdrowia siostra nie może samodzielnie egzystować. Na powyższe posiadam opinie lekarskie, które dostarczyłam do tutejszego ośrodka w miesiącu styczniu. Obecnie dołączam ostatnią opinię lekarską psychiatry z dnia osiemnastego trzeciego oraz moje oświadczenie dotyczące sytuacji siostry. Ja nie dostałam żadnej odpowiedzi. Oświadczenie. Ja niżej podpisana oświadczam, siostra moja Felicja Jankowska mieszka sama. Stan jej zdrowia się pogarsza. Mieszkanie nie posiada żadnych urządzeń sanitarnych. Jest upośledzona umysłowo. Nie jest w stanie sama się umyć. Nie bierze regularnie leków. Nie może sama y, przyszykować sobie posiłków. Nie może sobie ogrzać samodzielnie mieszkania. Bardzo słabo widzi i słabo słyszy. Nie może samodzielnie opuszczać mieszkania. Koniec. Nie dostałam żadnego potwierdzenia odpisu. Pisałam, proszę, załączniki i na to odpowiedzi.
I to do kogo to było kierowane, to pismo?
Do Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej we Wronkach. Nie dostałam na to nic, sprawa się toczy dalej, a na to nie dostałam odpowiedzi, bo mi się nie należy. Proszę, proszę.
A proszę mi powiedzieć, czy zna pani takie przypadki, że w ciągu tych ośmiu miesięcy Yy, jakieś inne, inne osoby były przyjmowane na przykład?
Tak, znam. Były, to niedawno teraz jedną przyjęli. Ja nawet wiem też kogo, yy, tylko nazwiska nie pamiętam. I tu przyjęli też, to było załatwione przez dwa tygodnie, bo syn nie dał rady się matką opiekować. Umieścili ją przez dwa tygodnie.
czternaście dni.
Tak, w czternastu dniach miała załatwione.
A pani po ośmiu miesiącach nie ma nic.
A ja nie mam nic po ośmiu no. miesiącach.
Miejsce, gdzie przyroda dominuje nad przemysłem. Skraj Puszczy Noteckiej, Dolina Warty daje wspaniałe możliwości rekreacji i wypoczynku.
Na skraju malowniczej Puszczy Noteckiej powstają nowe przedsięwzięcia. Powstają nowe przedsięwzięcia.